Witam serdecznie wszystkich Państwa w tym specjalnym materiale. Chciałbym na samym początku wszystkim Państwa podziękować za udział w zbiórce w naszej akcji charytatywnej AceMarketU Dzieciom. Zebraliśmy łącznie kwotę 8160 zł. To jest coś fenomenalnego. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za każdą wpłatę, za każde oglądnięcie dłuższe reklamy, za to wszystko, za Państwa dar serca. I w tym materiale chciałbym przedstawić tą naszą zbiórkę. Chciałem Państwu rozliczyć, z Państwem się rozliczyć z tych środków, które Państwo mi powierzyli w zaufaniu. Pokażę Państwu te prezenty, które kupiłem dzieciom. Postanowiłem, że ten nasz prezent wspólny będzie nakierowany na edukację, tak żeby te dzieci mogły zdobyć jak najlepszą wiedzę, jak najlepsze możliwości do tego, żeby zdobywać kolejną wiedzę, żeby się edukować. No i postanowiłem, że w pierwszej kolejności kupię te sprzęty, które są niezwykle teraz pomocne do zdobywania wiedzy z internetu, czyli tablety. Kupiłem 6, będzie 6 prezentów, czyli 6 tabletów. Kupiłem także słuchawki bezprzewodowe, żeby te dzieciaki mogły bez problemu słuchać materiałów, słuchać tych wszystkich treści, które są przekazywane przez internet w tych trudnych czasach, kiedy bardzo często siedzą w domu. No i oczywiście dla rozrywki. W drugiej części tego naszego prezentu kupiłem trochę zeszytów, trochę ciekawych książek, takich materiałów, z których dzieci moim zdaniem będą się bardzo cieszyły. No i w trzeciej części smakołyki i łakocie, bo dzieci bardzo lubią pewnego rodzaju takie smakowitości w okresie świątecznym, więc niech zaznają troszeczkę przyjemności tego typu, więc zobaczycie za chwilę Państwo, jak dokonuję, jak kupuję takie prezenty, jak je później składam. Jeszcze raz na samym końcu tej wstawki, w tej wstępnej, chciałem serdecznie Państwu podziękować za to, że dołączyliście do tej akcji, że zebraliśmy aż taką wielką kwotę 8160 zł i mam nadzieję, że te środki będą fantastycznie spożytkowane przez tych 6 dzieciaków, które dostaną te prezenty. Oczywiście nie będziemy znać adresatów, do których dotrze ta przesyłka, te prezenty, więc no, tym bardziej to cieszy, że mogliśmy w taki sposób, w taki anonimowy sposób dotrzeć z tymi prezentami i ucieszyć dzieciaki. I mam nadzieję, że te prezenty będą im służyły. Dziękuję bardzo jeszcze raz z całego serca i zobaczcie Państwo, jak kupujemy prezenty wspólnie na te prezenty i jak później będę je składał i dostarczał. Ok, jesteśmy w supermarkecie i idziemy kupić na pewno słodycze i zobaczymy, może będą jakieś książki, ozdoby świąteczne, tak żeby zapakować te prezenty. Jak będzie, zaraz się przekonamy. No to na zakupy.
A teraz trochę słodyczy. Zobaczymy, co my tutaj mamy i jaki jest wybór. Skoro słodycze są już wybrane, czas zobaczyć, jak to wszystko opakować. I zobaczymy jeszcze, czy są jakieś książki w pobliżu. Dobra, teraz opakujemy prezenty i będzie można je zanosić. I zobaczmy teraz, jakie mamy książki tutaj dostępne dla dzieci. Co będzie tutaj ciekawego, co będziemy mogli tutaj sprezentować jako wspaniały podarunek, jako element naszego prezentu świątecznego. Skoro wszystko już mamy, to czas iść do kasy, zapłacić i zacząć pakować. Tak wyglądają nasze prezenty jeszcze przed pakowaniem. Zaczynamy pakować. Jeszcze dodatkowo w każdej książce na losowo wybranej stronie będzie nasza niespodzianka. 200 zł na drobne wydatki. Niech się dzieci cieszą.
Prezenty zapakowane, czas je zanieść do pośrednika, który je przekaże dzieciom. Ok, chciałbym teraz Państwu przedstawić rozliczenie naszej akcji charytatywnej AceMarketU Dzieciom. Na pudełka wydaliśmy 45 zł 32 zł, na słodycze 113 zł 64 grosze, na artykuły papiernicze 463 zł 29 groszy, na Biblię dla dzieci książki 331 zł 30 groszy, na komiksy 304 zł 35 groszy, 3 tablety i 3 słuchawki w pierwszej turze zakupu 2844 zł, 3 słuchawki w drugiej turze zakupów 447 zł i 3 tablety w kolejnej turze zakupowej 2397 zł. No i oczywiście niespodzianka, czyli te środki, te pieniążki w książkach to 1215 zł, łącznie 8161 zł. Jeszcze raz serdecznie Państwu za to wszystko dziękuję. I tutaj widzicie Państwo w tle zrzuty z ekranów, screeny wszystkich paragonów i rachunków, które otrzymałem. A naszym pośrednikiem w tym wspaniałym dziele będzie parafia Świętego Tomasza i proboszcz Henryk Małecki na Ursynowie, który przekaże nasze prezenty Caritasowi, który już je rozprowadzi tym, którzy najbardziej potrzebują. Dziękuję bardzo jeszcze raz wszystkim za wspaniałą pomoc, tym wszystkim, którzy wpłacili, którzy oglądali dłużej reklamy. Zrobiliście Państwo wspaniałe dzieło, a tam już są nasze prezenty, które za chwilę dostarczymy na parafię. Jeszcze raz dziękuję. Życzę wesołych, wspaniałych świąt, wielu błogosławieństw oraz wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękuję Państwu, że jesteście.